Udało mi się wejść pewnym krokiem, nie potykając się o własne nogi. Witam wszystkich.
Cześć, dzień dobry.
O, dzień dobry. Bardzo energiczne wejście.
Cześć, cześć, cześć.
Miejmy nadzieję, że podtrzymasz poziom poprzedników, bo było nieźle.
Udało mi się właściwie, że tak powiem kolokwialnie, złapać za twarz jury i przykuć ich do tego kontentu, który tutaj mam na kupce ze sobą. Słuchajcie, chciałbym odpowiedzieć wam na pytanie, kto skopiował? Wiecie, kto skopiował?
Ja Gailarda, ja kopiuję.
No. Słuchajcie, zaczniemy od tego, kto kojarzy Duck Sauce i Barbra Streisand. Zainteresowało ich, co powiedziałem. A kto kojarzy w takim wypadku Boney M i utwór Gotta Go Home?
Gotta go home, home.
Właśnie z tego utworu Duck Sauce pobrała fragment do swojego utworu. I zazwyczaj, jako że jestem DJ-em w wolnych chwilach, często puszczam ten singiel i wprawiam zadziwienie słuchaczy, że tak, to nie jest Basia Streisand? Radek był bardzo rzeczowy i wypytywał mnie o wiele szczegółów.
Widzę, że jesteś człowiekiem głębokiej pasji i pewnie mógłbyś tak rozmawiać z nami przez najbliższe 24 godziny, jasna sprawa.
Cały czas.
Ty, Sylwester, powiedziałeś na początku, czy tego czasami nie ma i faktycznie skojarzyłem, że ty powiedziałeś RMF to robi, tak?
Tak, RMF Max, ale to jest popularne nawet na YouTube i mi się wydaje, że on może odnieść sukces, bo on to robi jakby z większą pasją.
Ale w telewizji też jest.
Tam po prostu dali prezentera, który gada, dali mu jakieś tam
Tak.
Czy to jest tytuł twojego programu?
do gadania.
Kto sampluje od kogo, kto zżyna od kogo w muzyce najczęściej. I to jest bardzo, bardzo, bardzo popularny motyw, że rzeczy, które już powstały, najczęściej zataczają koło po 50 latach na przykład, pojawiają się w nowych piosenkach. I na takie pytania właśnie będę odpowiadał. Bardzo się cieszę, że będę miał szansę pójść dalej z moim projektem, na którym bardzo mi zależy i który jest dla mnie bardzo, bardzo taki bliski sercu. I mam nadzieję, że się uda.
Miałeś takie chociaż maleńkie przeczucie, że przejdziesz dalej?
Leciutkie. Myślę, że jury dało mi taki wink, że jednak będzie dobrze.
Super.
Więc bardzo się cieszę. Jestem niesamowicie I'm so excited! Jest fantastycznie. Nice. Zapraszam i polecam. Ziemowit Kłujszo.